Siemandero. Mamy akcję.
No cześć.
Siemano. Akcja dzisiaj, Sylwanie.
No, dywany jadą na schronisko.
Tak, do schroniska dywany potrzebne były. Akurat się okazało, że mamy kilka sztuk. No to dlaczego mamy nie pomóc? Dywany lecą dla piesków. Niech chodzą po czerwonych dywanach. Zawsze to podkreślam, że oprócz tego, że tutaj tych dwóch naszych podopiecznych mamy, czyli Grzesia i Murzyna, Sylwan zawsze jeszcze chodzi dokarmiać liska po sąsiedzku. Stary piesek, chyba każdy go pamięta, kto ogląda poczynania Sylwana.
Trochę, trochę wisienek zostało.
Sylwan mówi, że trochę wisienek zostało. Nie no, wisienki tak.
Ale czereśni nie.
Troszkę jest. Czereśni, patrzcie, pusto. Pusto na drzewach.
Czereśni nie ma. Śliwek troszkę jest.
No.
Akurat na tej, a na tych nie ma.
A na tych pusto.
Śliwek nie ma.
Moreli?
A gdzie tam morele? Morele to... Śliwek tu też bardzo mało, a czereśnie zero. Puste.
Pusto.
Puste. O, jedna czereśnia.
To będzie dla Maksia.
O.
O, dwie nawet. O, trzy. To tylko do poskubania dla siebie. Się jakieś ostały.
O, pojedyncze sztuki.
Mhm.
Ale czereśnia koło Wojtusia.
<laughs>
Tu nie ma, tu nie ma.
A tu się ostało coś?
A tu zobacz.
O!
Zobacz. Jaka oblepiona jest.
Schowała się tutaj pod świerkiem.
Te, te świerki uratowały.
No.
Ale zobacz, tu jest ochronione, jest. A tu?
Aha, a tu już nie ma.
A tu nie ma.
Ale jajca.
Czyli te świerki ochroniły. Lisek! Lisio!
Lisek ślepy, ale wyczuwa nas.
Lisek, jest jedzenie dla ciebie. Chodź, chodź, chodź malutki, chodź.
O, jak się cieszy, piruety robi.
No, chodź, chodź, chodź. Chodź. Lisek już nie widzi. O.
Ale może trochę jeszcze czuje.
A. Jedzonko, nie wiem gdzie ta miska tam gdzieś.
Gdzieś miska jest.
Żeby mu to wylać, to szkoda tego.
To mokre.
Proszę bardzo.
O, jest porcja. O, dobra.
On będzie miał już z piętnaście lat.
O, już staruszek. Dobra. O, dobra.
No i dobra, na, na raz wystarczy mu, żeby się nie przejadł.
Wystarczy, żeby, żeby cię nie...
Kolka nie złapała. No, jedziemy na schronisko z dywanami. No i jeszcze zapowiedź mała, co się jutro wydarzy. Może opowiesz widzom.
No, jutro jest zaplanowane złomowisko.
Ła, nareszcie. Chyba z dwa miesiące.
Może, może się uda.
Uda się. Na pewno się uda.
Ale my jak jedziemy na złomowiec, to zawsze pada deszcz.
To pewnie
<laughs> Pewnie pokropi.
pokropi coś tam, no. Pokropi.
A deszcz jest bardzo potrzebny.
Żeby te sześć czeresienek, co tam rosną,
Żeby, <laughs> żeby nie, nie upadły, tylko żeby zostały.
nie opadły. No właśnie. No dobrze. Tam jedziemy, jeszcze coś tam. Dostałem cynk, że jakiś fant leży wyrzucony. Zaraz sprawdzimy, czy to prawda. Bo ja mam takich informatorów swoich, że coś gdzieś jest i ja jadę i to biorę. Zobaczymy, czy tym razem też...
O, tutaj pusty sad. Na zielono wszystko jest.
No. Liście rosną ładne.
Na, na zielono.
Mhm.
No, u nas przetrzebiło mróz. To nie były przymrozki u nas. To był regularny mróz.
<laughs> To się śmiać można przez łzy. Gdzieś tutaj. Ty widziałeś to, tak?
Ja widziałem, jak jechaliśmy.
O. No to zaraz zobaczymy. Gdzie to jest?
Tutaj zaparkuję tu.
O, jest, faktycznie. No, na żywo, na żywo. Co to jest? Proszę Państwa, deska W C w pudełku. Nieużywka. Zobaczymy, czy na Prim Targu pójdzie.
E, to jest machoń. To nie jest brązowy.
No jak? A Sylwan się przed chwilą śmiał, że jak można brązową deskę se zamontować.
Nie, to nie jest brązowy.
No, drewniana. No nic.
Jaki tam kolor jest wymieniony?
Deska W C. Wolno opadająca.
Zdjęcie foto. Instrukcja, jak przykręcać, jak otwierać, jak zamykać nie napisali. Do wszystkich standardowych muszli W C w komplecie z mocowaniem. No i dobra.
Opowiem wam historię tej deski. Kupił sobie pan deskę do domu, bo już tamta była na muszli zużyta. No i idzie sobie, idzie z tą deską, nagle uchwyt się obrywa mu. I tak sobie mówi, pierdzielę, nie będę niósł, zostawię ją tu.
<laughs> Tak było.
I tak uczynił.
I, i został z tą starą deską obdartą.
Tak.
Piękna historia.
I ten, ten oto plastikowy uchwyt
Zadecydował.
zadecydował, czy ta deska ma być zamontowana, czy nie.
<laughs> To ci historia. Takie historie tylko u nas. Także my kończymy relację na dzisiaj i zapraszamy jutro na złomowisko.
Dojeżdżamy do schroniska niedawno.
Niedawno <laughs> będziemy.
Niedawno.
<laughs>
Niedługo. No co, spotykamy się jutro.
Tak jest, bądźcie z nami.